Elo, elo, ferajnowe świry, jestem Żelazny, jest ze mną dzisiaj tradycyjnie itesim dzień dobry.
Któż by się spodziewał? Chociaż nie, bo ostatnio było tak, że ja byłem tylko na odcinku, a ciebie nie było.
No właśnie, więc dzisiaj niespodzianka, jesteśmy oboje w odcinku specjalnym.
Wow!
Od...
Wróciliśmy! A w ogóle to jest, to jest, uwaga, to jest odcinek specjalny odcinka.
Tak, wspaniały duet. Tak, jest to odcinek specjalny naszej serii, którą robimy na Ferajnie T V, która ma aktualnie chwilową przerwę, ale niedługo wraca z nową ramówką. E...
No właśnie.
I, i, i co, co?
No i, no i, no, no i co? Nie, nie, i właśnie chciałem powiedzieć, że ten, ta, ta seria nazywa się Jak budujemy?
Z Itesimem i Żelaznym przez R Z, a to jest odcinek specjalny.
Tak. Tak, z dwóch powodów.
specjalny.
Po pierwsze, po, po, po raz pierwszy pojawia się z nim, właśnie z trzech powodów.
Tak. Tak.
Po, po pierwsze, po, po raz pierwszy pojawia się w nim żelazny.
<laughs> Tak. Program się nazywa Itesim Żelaznym, mnie nigdy w nim nie było, więc spoko, okej.
Tak. Po drugie, dzisiaj on się pojawia na naszym kanale. A po trzecie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić coś nietypowego. Nie będziemy budować. Co będziemy robić?
Wow, miałem chwilowego laga. Dobra, dzisiaj będziemy oceniać domki ludzi z Ferajny. Chwilkę, mam małego laga, przecięło mnie kompletnie. Dobra, już chyba jest okej, chyba jest okej, chyba jest okej, jest okej.
No.
Dobra, więc dzisiaj będziemy przy, od, przycinać. Jakie przycinać? Będziemy oceniać domki e, naszych przyjaciół z Ferajny.
Oceniać.
Dokładnie. Kurde, coś mi dziwnie, kurde, przycina. Zmniejszę sobie troszeczkę render distance. Już powinno być okej. Dobra, więc tak, Itesimie, drogi, powiedz mi, yy, naszego domku oceniać nie będziemy, bo tutaj wszyscy znacie, nie będziemy tutaj ta, tacy...
Tak. Wiesz co? Myślę, myślę, że pójdziemy takim znanym moim szlakiem, który ja już zdążyłem sobie poprowadzić. Wystarczy, że będziesz podą-, podążał... Yy... O kurde, pająk.
Oj, co on tu robi? Przecież tu jest wszystko oświetlone. W ogóle swoją drogą, yy, na pewno nie zdążymy ocenić wszystkich domków, więc jeśli chcielibyście zobaczyć jeszcze jedną, jeden taki odcinek, koniecznie napiszcie w komentarzu oraz zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli wbijemy ich, myślę, półtorej tysiąca, to będzie znak, yy, że lubicie tą serię yy, i w ogóle ferajnę, że lubicie i będziecie pojawiać się częściej.
Chodź, chodź.
Yy, a wracając, dlaczego my w ogóle zapytacie, czemu mamy czelność oceniać czemuś, komuś domki? Otóż w ogóle my z Itesimem...
Wow, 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 wow.
To jest domek, okej, tylko zacznę.
To jest chyba domek Jasia, z tego co zdążę się zorientować.
Tak, faktycznie. Więc to tylko ja tak słowem wstępu powiem, że my z Itesimem zajmujemy się od kilku lat dosyć, no, profesjonalnie budowaniem w Minecrafcie. Budujemy na różne serwery, więc myślę, że troszeczkę kompeten- kompetentni w tym jesteśmy. Mam nadzieję, że, że, że tak.
Dokładnie, dokładnie. Ogólnie wiesz co, ten domek jest... Jakby to ująć...
Ładny, ładny to on nie jest, ale, ale myślę, że to jest domek startowy. Wiesz, to Jasiu jest na Ferajnie dopiero od kilku dni, więc ja myślę, że powinniśmy odpuścić jego domek póki co. Czy, czy jak?
Dobra, nie, nie, no dobra, możemy go okrążyć, ale no...
No i ja myślę, że Jasiu się rozkręci jeszcze. Jasiu jest dopiero od dwóch, trzech dni na Ferajnie. Idźmy dalej, zostawmy go w spokoju. Ja myślę, że Jasiu nas jeszcze zaskoczy swoją drogą, bo widziałem, że Jasiu nieraz umie kozacko budować.
Dobra, dobra.
Dobra, to lecimy do domku Enziego.
Wow, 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 wow. To się trochę pozmieniało, widzę. Tam jakiś łuk.
Tak, już po...
O co chodzi?
Ej, patrz, nie ma szkła w tym domku.
No i masz szkła. I w ogóle zobacz, to jest trawa poprowadzona.
<laughs> O.
Aha, bo ta trawa jest po to chyba, żeby tam, żeby ją tutaj doprowadzić, żeby, żeby tutaj mogły rosnąć bambusy chyba.
Okej. Wiesz co, szczerze, jak już robiliśmy ten odcinek z Trolla na enzzi, jeśli jeszcze go nie widzieliście, macie w karcie, yy, to ten odc-, to ten domek mi się naprawdę bardzo podobał. Jest, powiem ci szczerze, jednym z ładniejszych domków na ferajnie według mnie. Co o tym sądzisz?
Tak, jest w ogóle bardzo pomysłowy, bo zobaczcie, w jaki sposób on jest stworzony, nie?
Ma...
Ja, ja, jako taka...
Tak.
Mm,
Dopasowane do terenu po pierwsze jest, to jest bardzo fajne.
tak, taki, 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 u góry jest taki balkonik, a w środku zobaczcie, taka, po prostu taka przestrzeń z dachem, a tu yy, z jednej strony nie ma w ogóle ściany.
Tak, dokładnie, więc jest to taki letni domek, ale według mnie jest naprawdę kozacki i chyba jeden z najbar-, jest jednym z najbardziej oryginalnych domków na tej całej ferajnie, e, więc upłynął limit czasu, co się stało?
Wiesz co? No jesteśmy z powrotem, musieliśmy zrobić małe, króciutkie cięcie z powodu tego, że wyrzuciło po prostu serwer.
Ale, ale już żyjemy, także właściwie chyba wszystko, co mieliśmy powiedzieć o tym domku, powiedzieliśmy, co?
<laughs> Możliwe. Dokładnie. Więc stary, fajnie, domek jest nie, nieparzysty, więc myślę, że tą ocenę dajmy w ogóle w takim widocznym i jednocześnie niewidocznym miejscu tutaj, stary.
Tutaj?
Myślę, że ten domek, z, myślę, że to jest je-, ogólnie jeden z lepiej zbudowanych domków na Ferajnie.
Dobra. Ja bym dał szczerze mówiąc dziewięć, tak, tak szczerze, albo osiem.
dziewięć. Ja dam, i, i, ja dam osiem i pół w takim razie na dziesięć.
O, dobra.
Myślę, że to jest mega dobra ocena, bo takie osiem i pół no to jest osiemdziesiąt pięć procent, to jest mega ocena, nie?
Dobra. O, mamy osiem i pół na dziesięć, dobrze. Tak, jestem ciekaw, czy ktoś będzie oglądał.
Aha, my-, myślałem, że ty swoją ocenę dasz obok.
A, obok, wiesz, okej, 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 dobra, to, to, to mam nadzieję, że ktoś w ogóle, yy, <laughs> że oni szczają, o co chodzi i, i zobaczą yy, nasz odcinek, będą w ogóle wiedzieć, o co tutaj chodzi, że, że, że a, nie zobaczą te tabliczki, będą zastanawiać się, o co chodzi. Wiecie co, w tym wasza rola, jeśli zobaczą te tabliczki na live'ie, to wytłumaczcie, yy, że my tutaj chodziliśmy i ładnie ocenialiśmy ich domki. Dobra, enzzi, w takim razie zaczęliśmy z grubej rury, z tego co widzę.
Spoko. Ogólnie, wow, co to jest? Co to jest?
Co to jest? Kurde, widziałem to ostatnio, ale to jest takie...
Przejście.
A, to jest taki romantyczny park z bambusami, tylko pan tu jeszcze brakuje.
Wow. Wow. Ale ja wiem, bo to jest stary. Ogólnie teraz idziemy do kolejnego wykokszonego domku na Ferajnie i się <laughs> widziałeś dom Matra-, Matranera?
Ojej. Mat, tak, Matrunera, tak, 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 tak.
Matranera, Matranera? Stary.
Tak samo jak domek Koshiego, to też będzie, ojej.
Zobacz, wow, ten domek to jest czyste złoto.
Pytanie?
Jest zrobiony w ogóle z, z takich trochę prostackich wręcz materiałów, takich starych, takich, wiecie, z bety, z alfy, że tylko drewno i, drewno i deski, nic więcej, nie?
No.
A wygląda przekosmicznie, po prostu genialny domek.
Jeszcze shaderki by się tu przydały, to w ogóle byłoby magia. Dobra, ale powiem ci, że tu jest pytanie, czy oceniamy też funkcjonalność, czy tylko i wyłącznie wygląd, powiedz mi.
A czy wiesz co, mi się wydaje, że chyba skupmy się na wyglądzie, nie?
E... Na wyglądzie, okej, okej, okej. Mi się ten domek naprawdę również bardzo podoba, szczególnie, że jest taki, nie jest taki symetryczny, tylko właśnie jest tutaj trochę w tą stronę jakaś taka mała dobudówka, tutaj do góry jakieś pięterko mniejsze i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
Nie jest taki kwadratowy, jest taki, jest no ciekawy, no po prostu, no chyba sami przyznacie.
Więc dużo się, dużo się, no, o, o, Inaczej, dużo ogromnie się po prostu w jego konstrukcji dzieje. Po prostu jest taki mega. Wiesz co? Myślę, że zostawmy nasze tabliczki gdzieś tutaj przy bramie. Stary, to, to tak, ustaw zobacz, ustawmy, chodź, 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 tu, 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 góry.
Okej.
Ty, ty tutaj tam po lewej, ja po prawej i teraz piszemy i, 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 na, i na trzy puszczamy.
Okej.
Ile dajemy? Ok?
Dobra, yy, no dobra, dobra, ja jestem, czekaj chwilkę, yy, dobra, jestem gotowy.
Trzy, dwa, jeden, hop!
Pum! Ojej, to teraz widzę, że się zamieniliśmy.
O, teraz się zamieniliśmy, lol!
Yy, to powiem ci tak, yy, mi się, mi się, ja wolę domek Enziego, yy, bo jest yy, troszeczkę według mnie oryginalniejszy, yy, ma taką, no kurde, jest taki wbudowany w ziemię, to mi się po prostu podoba.
Ale... No.
Yy, podoba mi się te takie właśnie, no, no po prostu mi się bardziej podoba domek Enziego, mimo wszystko ten domek i tak jest jednym z ładniejszych domków na Ferajnie, bo Matruner jest naprawdę kozakiem tutaj.
Wow. Nie wiem, no, nie wiem, no mi się właśnie podobało bardziej Matrenera, ponieważ on ma ba- takie bardziej klasyczne podejście, właśnie co mi się mega spodobało, nie?
Mhm. A to mi się się podoba taka nieszablonowość Enziego, to jest bardzo fajne według mnie. Ale okej, to fajnie, że mamy rozbieżności, to też daje nam takie pole, żebyśmy się tutaj yy, rozmawiali o tym.
No. To teraz ogólnie byśmy mogli iść do, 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 do wiesz do kogo? Do yy, Tritsusa.
O, a gdzie ma tritsus domek?
By, stary, byłeś kiedyś u, u Tritsusa w domu, czy nie?
Kurde! No właśnie nie wiem, chyba nie. Kurde, czekaj, tylko zjem ziemniaczka, bo mi straszy, bo już, już mam głód straszny, czekaj, czekaj. To ten biegnie, ja cię zaraz dogonię, chyba widzę, w którą stronę poszedłeś. Aj, ziemniaki.
To jest strasznie daleko, nie, dobra, dobra, to jest trochę za, za daleko, wiesz co?
Tak? To może w kolejnym odcinku. Wiecie co, jeśli wam się spodoba ta seria, to pójdziemy do tych bardziej oddalonych domków, na przykład domku Tritsusa w takim razie.
Tak. Ale uwierz mi, że tam tak za bardzo nie ma też co oglądać.
<laughs> Ej!
Niestety. Nie, no niestety, no, no tritsus się sam przy, przyznaje, że tak nie, nie za bardzo budowanie wychodzi.
Okej.
To wiesz co, chodźmy może teraz do domku yy, Shendiego, Kosiego, Shendiego, Shendiego, Kosiego, Shendiego, Kosiego?
Yy, Koshi, wiesz co, Koshi ma ten domek w tej piramidce, nie wiem, do którego chcesz iść.
Czy to tak, czy to jest domek do Shendiego, tak. Muszę się zastanowić.
Do Shendiego. Okej, okej, okej.
Ale, ale chodźmy od frontu.
Od frontu, dobrze, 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 dobrze. Yy,
Czyli tam od, od, od tego statku, który wybudowałem, będziemy mogli, mogli na niego popływać. Ogólnie tak. Tu jest, jest nasze studio. Może wejdźmy na ten statek.
Ferajna. Okej, statek w ogóle itesim zbudował jakiś czas temu, jeśli jeszcze nie wiecie, skąd on się tutaj pojawił, bo z tego co widziałem, nawet wiele osób nie zauważyło, że on tu się pojawił, wiele osób z Ferajny po prostu nie zauważyło po jakimś czasie dopiero, że tu jest statek jakimś cudem, ale okej, itesim go zbudował da, da, dawno temu dosyć, myślę. Dobra, jak tu wchodzić, jak tu się wchodzi itesim?
Nie mam żadnego pojęcia, właśnie szukam.
<laughs> Nie przygotowałeś wejścia. O nie, czekaj, czekaj, a, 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 nie, jeszcze nie. Dobra, to jest, to jest parkour, nie, dobra, nie, nie.
Dobra, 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 wiesz co, nie ma co oglądać, po prostu przyjrzyjmy temu domkowi.
<gasps> Odpuśćmy.
Domek ogólnie z przodu, ogólnie pff, brakuje mu jakiegoś, jakiegoś takiego zwieńczenia, są jakieś takie proste konstrukcje, ogólnie jest spoko, fajny pomysł z kratami, Fajne, fajne duże szyby, ale brakuje mu jakiegoś takiego wykończenia, jakiegoś zwieńczenia, wiesz?
Tak. Mhm. Tak, wiesz co, jest fajnie, że jest zbudowane, ale tutaj są takie y, małe na przykład elementy pomiędzy tymi deskami jest dirt, co tak troszeczkę mi aktualnie prze, trochę przeszkadza. Jeśli tu byłby na przykład stone, y, to wyglądałoby to według mnie o wiele lepiej. Mimo wszystko y, domek jest też całkiem przyjemny, jest na pewno funkcjonalny z tego co widzę. I tutaj ma taką zatoczkę i do góry ma jakieś te, więc funkcjonalny jest w stu procentach.
Tak, no właśnie. To jest w ogóle mega za, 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 zatoczka na stateczki. Ogólnie góra, y, ogólnie fa-, fajne, fajne mi się bardzo podoba ułożenie tego domu, wiesz. W których miejscach są schody, w których miejscach są właśnie schody, jak są w ogóle poustawiane szyby, jest, jest całe szkło porozmieszczane i w ogóle cały układ domku.
Tak, wnętrze jest bardzo fajne.
To jest, to, to jest mega, myślę, bardzo na plus.
Shandy jest w ogóle bogaty z tego co wiem na Ferajnie. Nie wiem, nie wiem czy nadal. Słyszałem, że jest bogaty. Czekaj, aż mu pogrzebię trochę w skrzynkach. Przepraszam cię, Shandy.
Ej, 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 co to za grzebanie?
E, a, dobra, nic, nic, nic nie widzę, ale wydawało mi się, że ktoś mówił ostatnio, że on jest bogaty na Ferajnie akurat. Że ma dużo diamentów.
Wiesz co, o, właśnie tu jest drugie wyjście, wiesz co, to może zostawmy te tabliczki tutaj.
A... Okej, okej, tak trochę...
Ja postawię tutaj. Myślę, że teraz oceniamy domek tak samo, jak wtedy, nie?
Okej.
Że na, na trzy puszczamy.
Dobra, dobra, dobra. Yy, kurde, no to nie jest znowu brzydki domek, więc ja myślę, że... Dobra, no będę takim, będę takim Andrzejem Grabowskim z Tańca z Gwiazdami. Jestem gotowy.
Stary. Tak, trzeba, trzeba surowo, po prostu sumiennie.
Surowo? Dobra, to surowo, zmniejszyłem.
Nie, sumiennie, sumiennie. No, tak, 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 tak się wydaje.
Dobra, dobra.
Na trzy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Dwa.
Wow, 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 wow.
Okej, chciałem dać siedem, chciałem dać siedem, ale powiedzieli, że tak mimo wszystko ten domek według mnie jest, jest fajny, jest ciekawy, jest również ma bardzo ciekawą bryłę.
Nie wiem. Według mnie uratowało go przede wszystkim to wnętrze, wiecie? Że podobało mi się wnętrze.
Tak, wnętrze jest kozak.
I tak to na, na pewno...
Wiesz co? Nie, dobra, zmienię na siedem.
Na pewno nie dałbym siedem i pół, gdyby nie wnętrze. Tak to bym dał sześć, myślę.
Ja daję jednak siódemkę, tak kurde, bo to wnętrze faktycznie jest kozak według mnie, fajnie jest ułożone.
Yy, wiesz co, teraz może chodźmy do, do Knesa, dokładnie.
Chodźmy do Doknesa na przykład. Ale właściwie Doknes ma jeszcze nie skończony, bo ostatnio pomagałem mu na odcinku zrobić tą wieżę.
Nie, wiesz co, nie, wiesz co, po, po kolei.
Jeszcze nie skończyliśmy.
Chodźmy może do dealera, wiesz?
Oj, do dealera to tutaj będzie nieźle akurat, bo dealer według mnie ma domek, yy, kompletnie w ogóle, zacznijmy od tego, że ma kompletnie w innym stylu.
O.
Dealer ma...
W ogóle...
co?
Mhm. W ogóle może z, z, zacznijmy od tego, że poza tym, że jest w innym stylu, to że połowę tego domku to ja budowałem.
<laughs> Okej, ale dobra, to, to się nie liczy, tak? Po prostu to jest domek dealera, oceniamy domek dealera, a nie to, kto to budował.
Tak.
Yy, wnętrze ma naprawdę kozackie. Nie wiem, kto budował wnętrze, ale według mnie...
No, zobacz, a, a, a widziałeś akwarium? Chodź, tutaj je ma.
Akwarium jest jakieś? Wow! Nie widziałem, ale super!
Szkoda, że właśnie nie posadził tam tych glonów, więc to jest akurat na minus, ale tak to by mega wyglądał. Tutaj ma oczywiście farmę, farma jest oczywiście ładnie wykończona, więc wszystko mega.
W ogóle, po, pomijając Kosziego, to jest chyba największy domek na Ferajnie, zaraz po Koszim, jeśli chodzi o powierzchnię.
Chyba tak, chyba, chyba masz rację. Chyba że teraz my się ładnie rozbudujemy, nie? Oj, oj, ale miałem laga.
Oj tak, my, my też niedługo. My też niedługo się będziemy rozbudować. Jeśli jesteście na live'ach, to aktualnie na live'ach y, się rozbudowujemy dookoła naszych, nasze podziemia, więc koniecznie śledźcie live'y, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, a na pewno tego nie przegapicie.
Dokładnie. Oj, a tutaj widzę, że jest niewykończone. Dealer tutaj coś zaczął, a nie wykończył, zobacz.
Ajajajajaj, faktycznie, faktycznie.
Ojej, to będzie zdecydowanie na minus, aczkolwiek konstrukcja całego domku, jeszcze, jeszcze obejdźmy go tutaj dookoła, zobaczcie, tu jest...
Trochę pusto jest, no troszeczkę pusto tutaj jest.
Tu ma jakiegoś grilla w ogóle, zobacz.
O, ale super, ale super. Kurde, fajny pomysł, wiesz co, mógł tu dać te? Mógł tu dać, yy, co fajnie udaje grilla, kurde, nie pamiętam. Dawałem kiedyś build hacki na naszym kanale, Grilla fajnie udają, albo notebloki.
Super, mi się wydaje.
To co? Co?
Aha, aha, nie, aha, dobra, dobra, nieważne. Więc chodź, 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 chodź przed domek.
Nie no, bloki nie. Może kowadło?
Postawmy teraz tabliczki.
Nie wiem. No, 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 idę, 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 okej, okej, okej.
Na pewno, na, na pewno front domku jest na plus. Wiesz co, postawmy tabliczki gdzieś tutaj na, na, na tym rozwidleniu.
Okej. Eee, kurde, no. Dla mnie taka dosyć mocna ocena. A dla ciebie? Czy jesteś gotowy?
Y, Domek był niewykończony, aczkolwiek podziemia też lekko, aczkolwiek sama góra domku jest genialnie stworzona.
I ten cały układ tego domku. Dobra, jestem gotowy.
Tak, więc uwaga i trzy!
Are you ready? Trzy. Dobra, osiem i pół. Widzę, że jestem bardziej surowy od ciebie, no ale okej. Zawsze tak o pół głosu.
No, ja też się dziwiłem, myślałem, że, myślałem, wiesz co, mi się wydawało, że ja będę bardziej surowy.
<laughs> Ale no, kurde, nie, domek dealera jest kozak. Naprawdę jest to domek w kompletnie innym stylu i również mi się bardzo, bardzo podoba. Jest taki pałacowy.
Dokładnie.
Dobra, idziemy dalej.
Więc co, idziemy do... Myślę, o kurde, w ogóle tu się chyba spaliły drzewa, stary.
Ajajaj, idziemy teraz do tak znowu mocnego kandydata, bo jeśli chodzi o modern, to S K K F jest...
Tak, w ogóle, chodź może pokażemy go dookoła, stary, chodź.
Chodźmy od tamtej strony. Chodź, zejdziemy na dół, bo tam go dużo, to, to właśnie dobrze widać. S K K F go, ostatnio go jeszcze bardziej rozbudował swoją drogą, tamtej wieżyczki chyba nie było z tego co pamiętam.
Tak, znaczy, ona była ostatnio, jak, jak, robi, jak robiłem live wraz z dealerem, bo tam się y, respi... O, widzisz, tam są jeszcze jakieś deski u góry, bo, bo, bo my próbowaliśmy wbić tam, bo, ponieważ tam właśnie dążyły wszystkie pillagery.
A, i faktycznie, no. A, okej. Mhm.
Ogólnie domek jest mega, jest mega ogólnie zrobiony właśnie w takim stylu modernistycznym, takim modern, nowoczesnym. Dużo szkła jest użyte, większość, wiesz, bloków jest użyta biała, przez co jest bardzo ładnie przejrzyste i wszystko się mega zgrywa ze sobą, nie?
Brakuje mi trochę takiego szarego w niektórych momentach, żeby, żeby, żeby tak, no trochę kontrastować od tego białego, ale mimo wszystko domek, jeśli chodzi o modern, modern to jest również bardzo y, trudny styl do budowy, szczerze mówiąc, tak się nie wydaje, ale żeby zbudować ładny modern, to trzeba się naprawdę postarać, a jeśli nie wiecie jak, również na naszym kanale znajdziecie poradników kilka odnośnie modernu, myślę, że dosyć ładnego.
Mówisz? Modernu, dokładnie. Wie, więc co, wejdźmy może do środka.
Wejdźmy do środka, dokładnie.
Wejdźmy, zobaczmy, jak to, jak to, jak to wygląda z wewnątrz. Mamy, okej, okej, mamy jakiś fajny, taki nie, taki, taki niesymetryczny, nie, nieszablonowy dywan.
Dywanik. Podoba mi się.
Mamy tu jakieś wejście do góry. O, tutaj też tak samo dywany, widzę jakieś łóżko. O, fajnie, bo widzę, że mamy nawet rozdzielenie na pokoje.
Tak, fajnie, że jest dużo szyb, no ale to jest modern jednak, ale dużo szyb to jest ogro- na ogromny plus.
Wow.
Ojejku, jakie fajne takie tarasiki z tutaj mogła być jakaś trawa rosnąć albo coś, więc też kozacko to jest.
Magazyn!
I ładny, powiem ci. Nawet porządek tutaj chyba jest.
Tak, zobacz, wow, jestem, jestem w szoku.
Wiesz co, S K K F jest na, na serwerze, mam nadzieję, że nas nie przyłapie, że tutaj <laughs> chodzimy po domku. Basen, jak kozacko ma basen, w którym są ryby i koń pi-, pimpek.
Wow! Ej, ale on ma duży... Ej, stary, on ma dwa razy taki dom, taki duży jak dealer.
Tak, kurde bele, no faktycznie, nawet nie wiem, nie, akurat tak większego od, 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 od Kosiego nie ma.
Co to za urządzenie?
To jest chyba automatyczna farma krów. Oj, oj, <laughs> uważaj, bo ją zalejesz.
Ojej, dobra, co, okej, okej, okej. Ona chyba coś robi. Nie wiem, dobra, chyba, chyba...
Nie, nie jestem, nie jestem pewien do końca jak to działa, dobra, więc wyjdźmy po prostu stąd.
Tu jest farma villagerów, tam gdzieś jest, wiesz co, widziałem na odcinku u dealerka, że tam na dole gdzieś jest takie miejsce, w którym ci wszyscy villagerzy urodzeni się zbierają, on tam ma kilkadziesiąt tych villagerów, więc to, to jest chore w ogóle, ale okej.
U. O nie. Dobra, więc co, może możemy już wyjść i sobie ocenić ten domek, żebyśmy zdążyli jak najwięcej właśnie domków ocenić e, dzisiejszego dnia.
Tak, możemy wyjść.
E, więc co?
Chodź tędy.
Tędy, ten, którędy? Gdzie ty wyszło? Tam? Nie, no chodź głównym wejściem.
Gdzie tam główne wejście? Ja tu idę bokiem, elo, elo.
Nie, nie no, tabliczki, ta, ta, tabliczkę trzeba zostawić przed głównym wejściem, stary, chodź, ja, ja tu czekam.
No idę tam, idę tam, no i już tam wchodzę, już tam wchodzę, już tam wchodzę.
Widzisz, a ja już tu jestem.
Okej, to było jeszcze, przepraszam. Eee, okej.
Dobra, stary.
Tutaj, okej. Dobra. Mo, według mnie takie szczere. Dobra, jestem gotowy. A ty?
Ja też. Trzy, jeden.
Dwa. Hop. A, znowu pół oceny, znowu pół oceny różnicy.
Stary, ej, to co się dzieje? Ja myślę, że ja to ja będę tak surowo oceniał, a ty widzę, że ty bardziej lecisz.
Wiesz co, kurde, no, no to nie no, dziewięć na dziesięć jak najbardziej się należy. Brakuje mi tutaj tego, jakby był tutaj trochę tego szarego bloku, to jednak e, dla mnie...
Tak. Mówisz? Nie, mi się właśnie podoba koncepcja, że jest cały z białego.
Tak?
Tak, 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 to tak jakoś bardziej schludnie wygląda. Wiesz co?
Okej, no dobra. Ale tak czy siak,
Została mi jeszcze jedna tabliczka, ale myślę, że, myślę, że, że jeszcze ocenimy tak z dwa domki co najmniej.
ja mam jeszcze dziesięć jakby, co mogę ci dać. Yy,
W ogóle patrz, co się dzieje, co tu jest S K F? Chodź, ej, chodź, chodź zobaczymy, co S K F wyprawia.
tutaj jakąś farmę chyba robi. To on robi tą swoją farmę. Nie, myślałem, że on... Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ej, co pan tutaj porobia?
Dzień dobry. Dzień, dzień dobry, pa, pa, proszę pana. Czy... Ja, ja nie wiem, czy on ma w ogóle zgodę, zgodę na y, uprawianie tutaj roślin. Czy, czy Wydział y, agro, agroturystyki...
W ogóle, ale zobacz, zobacz, co się dzieje, stary, tu jakiś, zobacz, jakiś podkop, zobacz, jakaś kopalnia.
Kopalnia.
Ej.
Wow, okej! A to jest, to jest wszystko S K K F-a?
Wow, on do, patrz, on do płotem obgodził.
On tu jeszcze ma... O kurde, no faktycznie! Jejku!
No, ej, a tutaj co? A, a...
To jest też jego! Co to on ma tu za fortyfikację ogromną? S K K F, co ty robisz, człowieku? Ile ty to budowałeś? Ale on faktycznie ostatnio bardzo dużo siedzi na tym serwerze i faktycznie bardzo mocno się rozbudowuje.
Masakra.
Chyba nie wiem, czy Kosziego nie wyprzedził, jeśli chodzi o wielkość. Kurde, no.
No, wie-, wiesz co, chodź, chodź, może teraz ocenimy domek M W K.
Okej, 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 okej. Domek M W K.
Ogólnie, tak, ogólnie domek M W K jest ta wielka wieża na Ferajnie, która jest...
Tak, przeszkadza mi, że jest trochę za wysoka.
Tak, przeszkadza, a mi przeszkadza, że jest niewykończona, bo tak, o ile z tej strony jeszcze jakoś wygląda, to z tej strony jest płaska. I jeszcze nie, nie jest wykończona, to kompletnie, bo tak, tylko po tej stronie jest drewno, więc to jest niesymetryczne nawet.
A, faktycznie. Ale wiesz co, ja myślę, że koncepcja jest dosyć ciekawa i miał bardzo fajny pomysł. To prawda, wydaje mi się, że to trochę za wysoki, ale to chyba o to chodziło. Ale ten domek mi się tak czy siak podoba, szczerze mówiąc. Podoba mi się. Tak, no, tak, to taka coś innego, tak? Coś takiego kompletnie oderwanego od rzeczywistości i myślę, że o to też Ferrari chodzi, żeby były właśnie takie oderwane od rzeczywistości rzeczy. Dobra.
Dobra, więc co, wcho-, wejdźmy do środka. Ogólnie wnętrze jest dość bardzo surowo też zrobione, takie wiecie, takie...
Nie będziemy wchodzić w samą górę. I nie ma szyb! Wyobraź sobie, że nie ma tutaj szyb.
Tak, dokładnie. W-, wejdźmy do góry.
Okej.
Yy, W ogóle w- śmieszne, bo wejść, bo, jed, bo jedyne, jedyne... O, ale to się zmieniło trochę.
Mhm.
Góra się zmieniła zdecydowanie na plus, po, po, po tym jak mu urządziliśmy szklany remont.
<laughs>
E, więc e, to się trochę zmieniło. Myślę, że to działa na plus tego budynku. Ale wiesz co, trochę, trochę mnie niepokoi, że to wnętrze jest dość, znaczy wnętrze, z zewnątrz jest dość surowy ten budynek, wiesz?
I wiesz co, przez to, że on jest taki wysoki, też trudno było mu wszystkie piętra skończyć, więc to... to... Itesim? Ej, wpa- wpadłem gdzieś!
Gdzie wpadłeś?
Itesim! Itesim! Tu! Jak mam stąd wyjść?
Tam jest coś pod ziemią?
Jak ja mam stąd wyjść? Nie wchodź, nie wchodź tu! Tu nie ma wyjścia!
Co to jest za pomieszczenie?
Nie mam pojęcia! Boję się tego! Czemu tu nie ma wyjścia? Czekaj, dobra.
Boże drogi.
Podko...
Wyjdźmy stąd. O jeny, ej, co, Boże, jeny.
Okej, okej. Co on tutaj zrobił? Jakąś pułapkę? No nie! Co za M W K zły! Dobra, a nie, znowu mu psujemy domek, przepraszam, M W K!
Jeny, żelazny. Dobra, zniszcz to i zostaw tak, żeby było dobrze.
<laughs> Tak, chcę już. Czekaj, czekaj, czekaj. Naprawiam, już naprawiam, przepraszam, M W K, za kolejny raz ci dekorujemy domek. Dobra, już jest okej. Eee, mam nadzieję, że nic nie zniszczyło. Chyba...
Tak, chodź. Więc postawimy tabliczki. Ja już jestem gotowy ogólnie z moją oceną.
Okej. Okej, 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 okej. Ja chyba też tylko zepsułem mu jedną pochodnię, odstawię ją szybko.
Dobra, więc...
Eee, biorę tabliczkę i myślę, że takie szczere, zaraz zobaczysz co. Eee, no, jestem gotowy. Are you ready? Możemy lecieć? trzy, dwa, jeden.
No już, już.
O!
Wow, wow, nie.
Tak?
Przepraszam, przepraszam, ale do, domku M W K, ale no to nie jest mój styl.
Ale wiesz co? W sensie, kurde, ja znowu mi się podoba ta nieszablonowość, że on tak wychodzi, kurde, z takim czymś kompletnie wywalonym w kosmos i to mi się podoba, dlatego dałem osiem na dziesięć. I, i no, nawet szczegółowy jest, według mnie jest fajnie zrobiony. No dobra, średnia siedem, całkiem dobry wynik. I myślę, że jeszcze jeden domek zahaczymy, co w tym odcinku?
Spoko. Tak, wiesz co, wiesz co, myślę, że idziemy teraz do Doknesa. Do, w ogóle domek Doknesa jest o tyle wyjątkowy, że i ty, i ja go budowaliśmy.
<laughs> Dokładnie, jeszcze nie jest skończony, co prawda.
Jeszcze, jeszcze jest jeszcze nie skończony, co prawda, ale to możemy wybaczyć, więc co?
Z tego co wiem, doknes tą wieżę chciał jeszcze kiedyś na live'ie, nie wiem czy z nami, czy sam skończyć, a jeśli nie wiedzieliście, to na ostatnim odcinku, nie na ostatnim odcinku Doknesa, na jednym z odcinku, do, na jednym z odcinków Doknesa właśnie tą wieżę z nim budowałem, więc również możecie wbijać. A domek jest fajny, no bo siłą rzeczy, no, no jest fajny po prostu, jest też fajnie ułożony, tu jest rusztowanie, wiesz co, to jeszcze nie jest wszystko skończone.
Wiem, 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 o tym wiem. Trochę jest bałagan jeszcze, ale to myślę, że wszystko jest do posprzątania i nie jest tak źle. Yy, I podoba mi się, szczerze mówiąc mi się podoba. Fajnie, że jest trochę roślinności. Wyjdźmy jeszcze...
Chodź jeszcze na dół, tak, na dół, na dół, na dół.
A, jeszcze na dół, dokładnie. Bo jeszcze piwnica...
Tu jest fajna wyrwa, tu jest fajnie, że jest taki widok w tej ścianie, tu jest chyba jakiś, coś mu jakiś creeper wybuchł, pamiętam z tego co wiem.
Wow, a to co było? No chyba no... Tak, chyba coś mu wybuchło ewidentnie, bo to, to, to jakby tak nie, on tego nie zrobił. Wow, to się powiększyło. Tu mamy farmę.
E, I tutaj jest jeszcze coś ciekawego, patrz, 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 zrobił tutaj takie zejście w podziemia, zobacz, zobacz, zobacz.
Wow! Co tu jest? Wow, to tego nie widziałem.
Tu jeszcze nic nie ma, ale tu chciał taką kopalnię zrobić, coś w tym stylu. I też jest całkiem spoko.
Ale, do, ale dobrze się zapowiada, dobrze się zapowiada, naprawdę.
Tak, dokładnie.
Jestem, jestem, mega, jestem mega zadziwiony i mega ciekawy, co to może być potem.
I patrz, stąd kradnę jajka, stąd kradnę jajka, to są kurczaki, stąd kradnę jajka.
Wow.
O ile widzowie na live'ach wiedzą, cicho, nic, nic nie piszcie Doknesowi, choć Doknesowi już powiedziałem, nieważne. Dobra, więc tak, kurde, no podoba mi się ten domek, jest dosyć dobry. Masz tabliczkę, czy nie masz?
Tak, ja mam tabliczkę, więc, y, tylko że teraz będzie tego samego koloru co ty, więc...
Masz. Chodźmy na arbuzach, na arbuzach połóżmy.
Okej, spoko. To na którym ja na tym.
Dobra, to ja, no myślę, że takie szczere, no I'm, I'm ready, okej.
Już? To na trzy.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, w końcu zgodziliśmy się w końcu.
Ła, nareszcie. Nareszcie wpasowaliśmy. Nie, myślę, że akurat domek, y, jego domek zasługuje na takie dziewięć na dziesięć, ponieważ to jest...
Tak, jest wymyślny. I również jeden z fajniejszych domków na, domków na Ferajnie.
Znaczy, mówię, on po prostu jest jeszcze nieskończony, ale on ma bardzo duży potencjał na mega budowlę.
Dokładnie. To wiecie co? Y, możecie napisać w komentarzu wasze top y, z tych domków, które wam dzisiaj pokazaliśmy. Y, czyli był to domek Shendiego, był to domek Doknesa, Dealerka, y, M W K, y, Enziego i kogoś jeszcze? Chyba nikogo nie pominąłem, co?
Okay, jeszcze raz. Doknes, M W K, Dealer, Shandy, Matraner i Enzi.
I Enzzi, i Enzzi, dobra, czyli było... I możecie napisać swoją topkę z tych domków, które wam się najbardziej podobają w komentarzu.
Ej, stary, tu, tu już tyle domków zostało, że jeszcze będziemy mogli oceniać.
Tak.
Masakra, może nawet swoje.
Zrobimy jeszcze... Tak, zrobimy jeszcze jeden odcinek w takim razie. E, jeszcze banki zostały jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że jeszcze jeden odcinek, jeśli wam się ta seria, ta miniseria z Ferajny spodoba, e, również taki drugi odcinek zrobimy. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało.
Dokładnie. Tak, więc zostawcie oczywiście lajka, subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie, ponieważ bardzo mały odsetek z was nas subskrybuje, chyba tylko sześćdziesiąt, nie, ile?
Tak, sześćdziesiąt procent, nie, właściwie nadal około pięćdziesiąt procent osób z was, które nas ogląda, nas nie subskrybuje, więc byłoby nam naprawdę bardzo miło.
czterdzieści. No właśnie, połowa, wyobraźcie sobie?
E, tak! I pamiętajcie, że jeśli będzie tysiąc pięćset łapek, to nagramy kolejny odcinek z tej miniserii e, i będziemy wiedzieć, że Ferajna wam się po prostu podoba, bo wiecie, no nie wiemy, czy Ferajna wam się podoba, czy odcinki z Ferajny wam się podobają.
Dokładnie.
Musicie nam pokazać to w lajkach. A my widzimy się już prawdopodobnie jutro na odcinku, nic nie obiecuję, a jeśli nie, to jutro na live'ie o dziewiętnastej zero zero będziemy, mi, mi, będziemy, będą milionerzy na Ferajnie.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Więc co, dziękuję wam bardzo serdecznie i na razie.
Pa, pa!
Woo!
Chcecie zrzucić z tego klifu? Czekaj! A, <laughs> pierwszy będę. Kurde, kurde, zrzucę się, zrzucę się! Pie- A, wygrałem!